Cześć, dzisiaj mam dla Was vloga, o którego chyba najbardziej prosiliście w mailach do mnie. Przyjaciel. Zacznę od tego, czym przyjaciel nie jest. Przyjaciel nie jest bankomatem, nie jest dyrektorem noclegowni ani maszyną do rozdawania ubrań. Przyjaźń albo działa w dwie strony, albo nie ma przyjaźni. Przyjaźń nie polega tylko na dawaniu i braniu. Polega przede wszystkim na byciu. I właśnie o to chodzi w przyjaźni, o wspieranie. Ale nie we wszystkim, bo prawdziwy przyjaciel wie, kiedy druga osoba robi dobrze, a kiedy źle. Będzie go wspierać w takich aspektach życia jak kariera, marzenia, dążenie do swoich celów, ale z pewnością nie będzie go wspierać w rzeczach takich jak na przykład ucieczka z domu. Doskonale wie, kiedy trzeba dać drugiej osobie przysłowiowego kopniaka i nie będzie popierał każdej decyzji, którą druga osoba podejmie. Przyjaciel nie będzie cię tylko pocieszał i mówił, jaki to świat jest zły i cały czas podkłada ci kłody pod nogi. Powie ci prawdę prosto w oczy. Kiedy w przyjacielu jakaś sprawa budzi obawy, trzeba mu zaufać, bo on patrzy na to obiektywnie, jednocześnie pragnąc twojego szczęścia. Przyjaciel przeczuwa, czy dany partner jest odpowiedni, czy coś tu śmierdzi złamanym sercem po 2 <laughs> miesiącach. Ja nieraz chciałam być tą mądrzejszą i nie posłuchałam rady przyjaciółki, a potem wyszłam na tym, jak wyszłam. Czasami przyjaciele muszą odbyć taką poważną rozmowę, w których jedna strona próbuje przemówić do rozsądku drugiej. Gorzej, jeśli tej osobie, której trzeba przemówić do rozsądku, jednym uchem wpada, a drugim wypada. I ona wciąż nic nie rozumie. Wtedy przyjaciel zaczyna być bezsilny. Mogą wtedy paść nawet raniące słowa, jak na przykład: jeśli ty nie chcesz być moją przyjaciółką, to ktoś inny nią będzie. Albo mam wielu innych przyjaciół, którzy mnie popierają w tym, co robię. Ale nie sądzę, żeby ucieczka z domu to było coś, w czym trzeba człowieka wspierać. Przyjaciel martwi się o ciebie, ale jeśli zdecydujesz, że cenniejsze dla ciebie są rady i towarzystwo osób bez konkretniejszych planów na życie, które cały czas przesiadują w jakichś knajpach, on tego nie zrozumie, ale zaakceptuje to i da ci wolność. Przyjaciele czasami są bezsilni. Pamiętajcie, nic tak nie zmienia człowieka jak towarzystwo. Śledźcie moje media społecznościowe, a szczególnie Snapchata, jeśli chcecie wiedzieć, z kim ja się przyjaźnię, z kim spędzam czas, gdy wszystko będziecie wiedzieć przed innymi. Piszcie do mnie na mojego maila. Dawajcie łapki w górę i subskrybujcie, jeśli chcecie, żebym dodawała wideo w każdy piątek. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, pa!